Diego to postać występująca we wszystkich częściach serii Gothic oprócz Gothic trzy, Zmierzch Bogów oraz Gothic: The Beginning. Jest zręcznym wojownikiem i złodziejem oraz jednym z przyjaciół Bezimiennego. Przed akcją gry, Diego był wspólnikiem Gerbranta w mieście Khorinis, gdzie pomagał mu w nieuczciwych interesach. Ponieważ Diego dysponował zbyt dużą wiedzą o przeprowadzonych machlojkach, został strącony przez byłego kompana do kolonii karnej. Gothic, Der Comic. Razem z Gurnem, Miltenem i Lesterem przesiaduje w więzieniu przed zrzuceniem ich pod magiczną barierę oraz wraz z nimi zostaje strącony do kolonii. Podczas oglądania walki na arenie kłóci się z Gurnem o kwestię relacji między starym a nowym obozem. Po tym jak Gorn zostaje zraniony przez ludzi Barabacka, Diego naradza się z pozostałą trójką w jaskini, w której się ukryli. Uważa, że jego znajomość z Gurnem kosztowała go reputację w starym obozie. Bierze udział w zemście na Barabaku. Z pomocą Lestera zostaje przeszmuglowany w beczce do zamku, a następnie wraz z Miltenem wchodzą przez okno do pokoju Gomeza, gdzie spotykają jego pokojówkę. Wspólnie podrzucają Barabakowi kosztowności, kradną worek rudy i uciekają z zamku. Po tych wydarzeniach Diego rozsiewa w obozie plotki o miejscu ukrycia Gurna, a Gorn zdradza najemnikom, gdzie można znaleźć worek pełen rudy. Dzięki temu Barabak wpada w pułapkę i zostaje zabity przez ludzi Lee. Gothic. Diego jest przywódcą cieni i porucznikiem Torusa. Zajmuje się również nowymi skazańcami zrzucanymi pod barierę. Diego ratuje Bezimiennego przed Bulajtem i jego ludźmi, którzy wykonywali na nim chrzest wody na placu wymian. Opowiada bohaterowi o życiu pod barierą, trzech głównych obozach, właściwościach magicznej bariery, Gomezie oraz ostrzega go przed niebezpieczeństwami więzienia. Doradza mu również w kwestii dotarcia i dołączenia do starego obozu, polecając porozmawiać z Torusem. Jeśli bohater zdecyduje się na przyłączenie do starego obozu, Diego zostaje jego opiekunem i wyjaśnia Bezimiennemu, co musi zrobić, by należeć do obozu. Radzi protagoniście przekonać do siebie kilku wpływowych ludzi, zdobyć użyteczne umiejętności oraz mówi o ostatecznym sprawdzianie, czyli teście zaufania. Oferuje również swoje usługi jako nauczyciel siły i zręczności. Kiedy bohater zdobędzie poparcie większości cieni, Diego wysyła go do starej kopalni, aby odebrał listę zaopatrzeniową od Iena w ramach testu zaufania. Jeśli Bezi zostanie cieniem, będzie mógł kupić u Diego ulepszony pancerz cienia. W trzecim rozdziale pomaga Bezimiennemu w zdobyciu kamienia ogniskującego z kanionu trolli, wspierając w walce z trollem i wojownikami goblinów oraz naprawiając kołowrót. W czwartym rozdziale, po zawaleniu się starej kopalni, opuszcza obóz i rezyduje niedaleko południowej bramy, aby ostrzegać innych przed strażnikami strzegącymi wejścia. Opowiada Bezimiennemu o wydarzeniach w starej kopalni, zajęciu wolnej kopalni oraz o zamordowaniu wszystkich magów ognia.
Prosi również bohatera, aby ten odnalazł Gurna i Lestera i przekazał im, że spotkają się tam, gdzie zwykle. Gothic dwa. Po upadku bariery Diego wrócił do miasta Khorinis, gdzie próbował ostrzec paladynów przed smokami atakującymi w Górniczej Dolinie. Nie otrzymał jednak audiencji u lorda Hagena, lecz został aresztowany i zesłany z resztą więźniów z powrotem do Górniczej Doliny. Tam przydzielono go do grupy kopaczy Sylwestra. W dniu upadku kopalni Silvestro wysłał Diega wraz z dwoma paladynami, by zabezpieczyli dotychczas wydobytą rudę. W ten sposób były cień dotarł do obozu niedaleko zamku, gdzie postanowił się ukryć. Dwóch eskortujących go paladynów poległo w walce. Bezimienny odnajduje Diego w obozie na dawnych ziemiach orków w drugim rozdziale. Były cień opowiada mu o jego wizycie w Khorinis i pracy w oddziale Silvestro. Udziela mu też informacji o ilości wydobytej rudy. Radzi bohaterowi unikać licznych na terenie Górniczej Doliny zagrożeń, w tym smoków. Diego może dołączyć swoje trzysta sztuk złota na wykupienie Gurna z więzienia. Protagonista zdradza też Diegowi położenie ukrytej ścieżki prowadzącej poza Górniczą Dolinę. W trzecim rozdziale bohater spotyka Diego w Khorinis obok sklepu Mateo. Dawny cień narzeka na miasto, które według niego zeszło na psy. Prosi bezimiennego o pomoc w odzyskaniu złota ukrytego w Górniczej Dolinie na placu wymian. Jest mu potrzebne do wyrównania rachunków z Gerbrandtem. Po dostarczeniu sakiewki Diego wysyła bohatera do górnego miasta, by przekazał Gerbrantowi list. Przeczytawszy go, kupiec opuszcza miasto, a Diego zajmuje pusty dom. Od tej pory może nauczyć bohatera zręczności. Diego jest jedną z osób, która może popłynąć z bezimiennym na dwór Irdora w piątym rozdziale. Na wyspie udziela porad dotyczących zagadek i pułapek zbudowanych w świątyni. Oprócz tego uczy zręczności, łucznictwa, otwierania zamków oraz sprzedaje strzały, bełty i wytrychy. Po pokonaniu smoka ożywieńca, zapytany o dalsze losy, twierdzi, że wróci do Khorinis, by reaktywować gildię złodziei tudzież przejąć dom publiczny należący do Bromora. Gothic trzy. Diego wraz z bezimiennym przypływa na kontynent. Bierze udział w wyzwoleniu Ardei. Po udanej walce opowiada o przegranej wojnie i radzi bohaterowi porozmawiać z Lesterem, który miał sprowadzić posiłki. Kiedy dowiaduje się, że piraci ukradli Esmeraldę, poleca zdobyć nowy ekwipunek od orków. Zleca Beziemu odnalezienie Xardasa, a on sam zdradza, że planuje udać się na południe. Bezi ponownie spotyka Diego w Bradze. Były cień zrobił rozpoznanie terenu i dowiedział się, że Warantem rządzi Zuben mieszkający w Ishtar. Porozmawiać z nim mogą tylko przyjaciele asasynów, dlatego Diego radzi bohaterowi, by współpracował z czarnymi magami. Oprócz tego Diego planuje polowanie na mroczne zębacze, w którym Bezi może mu towarzyszyć. Po udanych łowach Diego oferuje swoje usługi jako towarzysz bezimiennego oraz może go nauczyć złodziejstwa i myślistwa.
Jeśli Bezi w zakończenie gry stanie po stronie Innosa lub Adanosa, Diego zamieszka w Mora Sul i zostanie najbogatszym człowiekiem świata. Jeśli bohater opowie się po stronie Beliara, Diego uzyska tytuł skarbnika w prywatnym skarbcu bohatera. Jest jeszcze Arkania, lecz ja tu tego nie liczę. A powód jest prosty. Po prostu Arkania nie jest moim zdaniem częścią serii Gothic. W razie czego, możecie sami sobie poszukać informacji o Arkanii w Google.